Dzień dobry, nazywam się Anna Witek-Pietroń. Chciałabym Państwa oprowadzić po naszym obiekcie hotelowo-konferencyjnym Witek. Nazwa obiektu pochodzi od nazwiska właścicieli, moich rodziców, Karoliny i Franciszka Witek. Uważam, że zwyczaj firmowania dobrych hoteli poprzez nazwisko właściciela stanowi gwarancję najwyższej jakości świadczonych usług. Świadczymy dobre usługi, wykonujemy je uczciwie i rzetelnie. Staramy się, aby każdy do nas wrócił, bo wiemy, że bez Was nie byłoby nas.
Centrum Hotelowo-Konferencyjne Witek położone jest na obrzeżach Krakowa w malowniczej okolicy Jury Krakowsko-Częstochowskiej, tuż przy wyjeździe na autostradę A cztery. Taka lokalizacja zapewnia komfort i przyjemną atmosferę dla gości indywidualnych, biznesowych oraz grup turystycznych. Obiekt położony jest sześć kilometrów od Międzynarodowego Portu Lotniczego w Balicach oraz osiem kilometrów od krakowskiego Starego Miasta. Na samochody naszych gości czeka bezpłatny, monitorowany parking liczący około trzysta miejsc. Hotel posiada sześćdziesiąt dziewięć pokoi, jedno- i dwuosobowych, mogących w sumie pomieścić około stu trzydziestu gości. Każdy pokój wyposażony jest w klimatyzację, łazienkę, telewizor, radio i telefon oraz internet bezprzewodowy. Cztery dwupoziomowe studia, gdzie górna część jest przestronną sypialnią z łazienką, a na dole idealny dla kameralnych spotkań biznesowych pokój dzienny z osobną łazienką. Jeden pokój przystosowany jest dla potrzeb gości niepełnosprawnych. Dodatkowo hotel dysponuje jednym dużym apartamentem, około stu pięćdziesięciu metrów kwadratowych, z dwoma sypialniami, dużym stylowym salonem z kominkiem, kuchnią i łazienkami. Wnętrza hotelowe utrzymane są w charakterze śródziemnomorskim, co sprawia, że emanuje ciepłem i słońcem nawet w zimowe dni.
Ozdobą naszego hotelu jest kaktusiarnia oraz mini oceanarium z prawdziwą rafą koralową i pięknymi rybami. Macie Państwo również możliwość zagłębić się w ciekawą lekturę za sprawą naszej mini biblioteki. Dla Waszych pociech przygotowaliśmy kącik do zabaw. Zwierzęta naszych gości są mile widziane. Posiadamy bezpłatne biznes centrum z dwoma osobnymi stanowiskami komputerowymi. Są tacy, którzy wolą czynny wypoczynek. Dla nich przygotowaliśmy boisko do gry w siatkówkę lub koszykówkę oraz wypożyczalnię rowerów. Po aktywnym dniu zapraszamy do skorzystania z sauny fińskiej. Obok hotelu znajduje się malowniczy ogród letni wraz z placem zabaw dla dzieci i alejkami spacerowymi. Organizujemy tu przyjęcia okolicznościowe, imprezy plenerowe oraz grille. Dysponujemy również folkową chatą, doskonale nadającą się na imprezy biesiadne dla grup konferencyjnych i turystycznych oraz na oryginalne przyjęcia weselne. Hotel przeznaczony jest dla osób podróżujących służbowo, indywidualnie lub grupowo, dla osób, które wygodę i atrakcje łączą umiejętnie z rozsądnymi kosztami i miłą rodzinną atmosferą, jaką zapewnia Witek. Podejmiemy każde wyzwanie i sprostamy wymaganiom najbardziej wymagających gości. Świadczymy dobre usługi, wykonujemy je uczciwie i rzetelnie. Staramy się, aby każdy do nas wrócił, bo wierzymy, że bez Was nie byłoby nas.